W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego Amen. O Jezu, który świętą Faustynę uczynił wielką czcicielką nieograniczonego miłosierdzia Twego, racz za jej stawiennictwem, jeśli to jest zgodne z najświętszą wolą Twoją, udzielić mi łaski. Proszę tutaj wymienić łaskę, o którą cię proszę, jak grzeszny, nie jestem godzin Twego miłosierdzia, ale wejrzy najducha ducha ofiary i poświęcenia siostry Faustyny i nagruć jej cenotę, wysłuchując próśb, które za jej przyczyną zufnością do ciebie zanoszę. Ojcze nasz, który się z niebie, święć się imię Twoj, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie ale nas zbaw, o te złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz, i godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Amen. Święta Faustyno, módl się za nas.